Teraz pokażę Ci, jak założyć konto na Wirtualnej Polsce. W przeglądarce wpisujmy W P. Na górze mamy Wirtualna Polska. Wchodzimy w niego i ukazuje nam się Wirtualna Polska. To jest główna strona Wirtualnej Polski. Tu jak zwykle, jak na każdym innym portalu, różne informacje. No tu dość ciekawe, resztę to do wyboru do koloru. Wchodzimy w to okienko poczta i tu ukazuje nam się okienko, gdy już będziemy mieli ustalony swój adres e-mail i nasze własne hasło, które podamy przy rejestracji konta. Wchodzimy na załóż konto i ukazuje nam się formularz do wypełnienia. Musimy go wypełnić. Najlepiej, żeby to były dane prawidłowe, no może nie w stu procentach, gdzie mieszkacie i tak dalej, ale imię, nazwisko to będzie też dobrze świadczyć o Was. Ja tutaj wykorzystam podobny przykład. Nazwisko, płeć, mężczyzna, data urodzenia tam dwudziesty któryś, tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty czwarty, wieś, miasto tam do pięćdziesięciu tysięcy, wykształcenie, mm, nie wiem, to to średni niech będzie, zawód, no nic, byle jaki wybieram, tylko tak, żeby pokazać. Wybieracie sobie po prostu zawód, no, no możecie wymyśleć. Ja tutaj na przykład dam, o, tutaj biznesmen. Login, hasło również jest. Możesz użyć liter i cyfr oraz kropki, myślnika i znaku podkreślenia. Hasło. Powtórz hasło. Tutaj jest OK. Pomocniczy e-mail, jeśli macie. Ja tutaj nie podaję. Nie mam konta w Wirtualnej Polsce, więc to zaznaczam. Tutaj wszystko ma być zaznaczone. Regulamin akceptujemy też i wpisujemy załaduj najlepiej inny obrazek. Wpisujemy w tym miejscu. O, i tu jest dość ciekawe działanie. osiemdziesiąt siedem odejmij jedenaście daje. No mnie tutaj daje siedemdziesiąt sześć. Wpisuję siedemdziesiąt sześć, załóż konto.
Najlepiej też wcześniej sobie sprawdzić, czy wszystko jest ok, przejść do góry i na dół. U mnie akurat jest w tym momencie ok. Gratuluję, właśnie założyłeś konto w Wirtualnej Polsce, login Paweł Phantom. Przejdź do serwisu Poczta Wirtualnej Polski. Przechodzę i jestem w środku. O, dość widzę, tu się nawet pozmieniało, dość miło tu jest. Fajnie nawet to wygląda. I również mamy podobnie jak w innych pocztach elektronicznych. Napisz, odbierz, tu odebrany kosz. Bardzo podobnie wszystko jest. Wylogowujecie się tutaj. No troszkę jedynie tu jest zmienione, widzę, bo okienko się całkiem osobno pokazuje. Może i nawet to jest czasem dobre. Tak, wszystko jest identyczna procedura. Wpisujecie do kogo, czyli adres e-mail danej osoby, temat, tutaj załącznik, pozostałe miejsce do stu megabajtów. No troszkę inaczej to wygląda, ale dość fajnie. Tutaj treść. Powiadam adresata S M S-em o wysłaniu wiadomości na numer. No to akurat jest nowość. Dość, dość to naprawdę fajna opcja jest w Wirtualnej Polsce. No to jest fajne. I wyślij. Tutaj chyba mamy jeszcze wiele adresów, gdzie można, gdzie można po prostu zaznaczyć, aby wysłać do większej ilości adresatów. Ok, wychodzimy. Opuść stronę i wyloguj się. Przechodzimy do Wirtualnej Polski tutaj i jesteśmy na stronie głównej ponownie. Jeżeli chcecie się teraz znowu zalogować, czyli tak jak będziecie to zawsze robić, po prostu wpisujecie już tutaj w okienku logowanie do Poczty Wirtualnej Polski. Ja sprawdzam to na wszelki wypadek i zaloguj się. Pamiętaj hasło. No najlepiej nie zapamiętywać hasła, ja to po prostu tak pokazałem. Jest wszystko ok. Tu automatycznie odebrane wiadomości, administrator, zaznaczacie usuń. No chyba że chcecie przeczytać, ale to już jest wszystko automatyczne. I znowu wyloguj się. Ok, to będzie na tyle, jeśli chodzi o Wirtualną Polskę.